W holu Leszczyńskiego Ratusza wystawiono prace osób, które należą do Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Nasz Dom, Nasz Świat. To efekt czterech warsztatów zorganizowanych wspólnie z Miejskim Biurem Wystaw Artystycznych. W poniedziałek 16 maja odbył się wernisaż prac, które zgromadzono pod wspólnym tytułem Malowane dźwiękiem. To jedno z wielu działań Stowarzyszenia Nasz Dom, Nasz Świat. Wychodzimy w przestrzeń publiczną, mówi prezes Wojciech Otto. Istotne, że to, co robi stowarzyszenie, jest ukierunkowane na dorosłych.
Zazwyczaj dostrzegamy dzieci z niepełnosprawnością rozmaite. No to się sprawdza medialnie, mówiąc brzydko, a my chcemy pokazać, że też są osoby dorosłe, którym często niewiele czasu się poświęca, ale czasami się o nich zapomina. My chcemy, żeby właśnie fajnie uczestniczyli w życiu tak jak my. No i też, żeby ta oferta była dostosowana do ich wieku rozwojowego, żeby nie infantylizować tych osób, czyli nie sprowadzać też ich do poziomu dziecka, tylko zaproponować im coś innego i też atrakcyjnego, takiego jak my. Kino, właśnie wyjścia gdzieś do kawiarni, wernisaż, ciekawe atrakcje.
Warsztaty były czymś takim, połączyły zabawę ze spełnieniem artystycznym.
Taki rozwój wewnętrzny, emocjonalny, wszystko połączone z muzyką, z plastyką, więc taki autorozwój to jest jedna rzecz. A druga rzecz, wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy właśnie w taką przestrzeń społeczną.
I co jeszcze ważne, że dorośli niepełnosprawni mają poczucie docenienia.
Każdy z nas potrzebuje też takiego docenienia, takiego pewnego powera, pewnej energii i my im tutaj dajemy to, a oni dają nam.